Bądź mną, wstajesz szósta czterdzieści, bierzesz telefon, przeglądasz Instagrama. Patrzysz znowu na zegarek, szósta pięćdziesiąt. Myślisz sobie, że trzeba już wyjść do szkoły. Idziesz się kąpać, wychodzisz z wanny o siódmej dziesięć. Ubierasz się, suszysz włosy, a potem idziesz się opierniczać przez pół godziny. Nagle siódma czterdzieści skapnąłeś się, że trzeba iść do szkoły, bo masz na ósmą. Szybko pakujesz plecak, bierzesz śniadanie i coś do picia. Wychodzisz siódma pięćdziesiąt, biegniesz do szkoły, cudem udało ci się nie spóźnić. Siedzisz w niej osiem godzin, wychodzisz o piętnastej trzydzieści, idziesz do domu. Jesz obiad oglądając przy tym YouTube'a. Po godzinie zaczyna się twoje prawdziwe życie. Życie Mikola. Ludzie często pytają, kto to Mikol. To proste, miłośnik kolei. W skrócie to jedziesz po różnych stacjach czy szlakach i robisz fotki pociągom. Bierzesz aparat, coś do jedzenia i do picia, wsiadasz na rower i jedziesz z kumplami na szlak. Jedzie jakaś nędzna K M K. Koledzy załamani tak małym ruchem. Wchodzisz na portal pasażera kropka p l. Patrzysz na mapie, czy coś będzie jechało. Pokazuje, że zaraz będzie E D dwieście pięćdziesiąt, potocznie Pendolino. Myślisz sobie, kurde, słabo. Ludzie myślą, że Pendolino to jest jakieś super, bo szybkie jest. Pff, mało tego. Mówią, że to podobno jest najszybszy pociąg w Polsce, a to nieprawda. Bo najszybszy jest E D sto sześćdziesiąt jeden, potocznie Pesa Dart. Dla Mikoli Pendolino to nic takiego, bo jest ich pełno na polskich torach. Mikole wolą rarytasy. Mega rzadkie pociągi. Mają historyczne okleiny lub po prostu jeździ mało tych modeli. Przejeżdża to N D Pendolino. Po jakimś czasie przejeżdża wreszcie jakiś towarowy. Byk z węglarkami, też nic porywającego. Po trzech godzinach focenia pociągów zaczyna padać. Czym prędzej chowacie z kolegami sprzęt. Wsiadacie na rowery, jedziecie sześć kilometrów. Pod koniec rozdzielacie się i każdy jedzie do swojego domu. Jest prawie dwudziesta. Jesz coś oglądając telewizję. Po jakimś czasie odrabiasz lekcję. Idziesz spać o dwudziestej trzeciej. Jutro rano wstajesz o tej samej godzinie. szósta czterdzieści. Wszystko się zapętla.